Polsko, u stóp Twych kładziemy poprzez zimne kraty szczęście i wolność, niby wonne kwiaty. Nie rozpaczamy, że rzucono nas w lochy więzienne i pozbawiono nas młodych wszelkich praw do życia. Wyrwano nas rodzinom, skatowano i obrzucono potokiem kłamstw i oszczerstw. Jednak nie zatarto w nas wiary i patriotyzmu. Wierzymy mocno, że podjęta przez nas walka jest słuszna i rozszerzać się będzie aż do zwycięstwa. Walczyliśmy z honorem i bezinteresownie, poświęcając wszystko dla dobra ojczyzny i wiary. W każdej chwili zginiemy z poczuciem spełnionego obowiązku.
Wysłuchaliśmy pierwszego fragmentu testamentu Orląt Rudnickich. Działacze z IPN-u wyliczyli, że takich młodzieżowych organizacji w całej Polsce było ponad 1000. Orlęta rudnickie wyróżniały się tym, że miały ponad 100 członków oraz długotrwałością działania, prawie 2 lata, 1947-49.
Gwałtownej, w sensie dosłownym, sowietyzacji przeciwstawili się Orlęta. Celem organizacji było przede wszystkim samokształcenie dla przeciwdziałania nowej ideologii. Sprawozdanie kwartalne z końca 1949 roku z gniazda w Łańcucie głosi: Na terenie Łańcuta i okolic rozwieszono 20 plakatów o treści antykomunistycznej. Tyleż zdarto plakatów komunistycznych, jedną flagę. Rozdano około 500 ulotek. Orlęta dokonały też kilku zbrojnych akcji tzw. pozyskaniowych. Z bronią, ale bez jej użycia, pozyskano dwie maszyny do pisania, radiotelefon, pieniądze na druki i ulotki.
Kolejna z takich akcji w październiku 1949 roku skończyła się dramatycznie. Jan Balawajder, dowódca akcji, został w pościgu ranny i pojmany. Zmarł w szpitalu, ale znaleziono przy nim notatki dekonspirujące kilkunastu członków Orląt. W samym Rudniku w krótkim czasie aresztowano kilkudziesięciu uczniów. Nad Rudnikiem zawisła groza, zapisało Orle Tadeusz Lustig. Kiedy on obchodził stół i odwrócił się do mnie twarzą, pomyślałem, że go chwycił jakiś atak. Ryknął: kładź się ty, synu, i skoczył za czymś do pieca. Kątem oka zobaczyłem kawał kabla grubości męskiego palca, który niemal w tym samym momencie wylądował ze świstem na moich pośladkach, plecach i gdzie popadło. Mój nowy śledczy kazał mi wstać z nogi od stołka i kiedy sądziłem, że postawi go na nogach, on szybkim ruchem i z całej siły zdzielił mnie nim w głowę. Za następnym uderzeniem nie wytrzymałem z bólu i krzyknąłem. To jedynie podnieciło mojego oprawcę i dostałem kilka następnych uderzeń, od których stołek rozleciał się.
A który to miał wysadzić pomnik Lenina? Wyciągnęli mnie i kazali mi się położyć twarzą na podłodze. Po czym zaczęli bić kolbą Diegtiariewa, gdzie popadnie. Ponieważ taki karabin trochę waży, Gałuszka oddał go żołnierzowi, a sam uwiesił się na pałąku podtrzymującym plandekę i polecił mi robić pompki. Kiedy się podnosiłem, on obiema nogami uderzał mnie w plecy. Wszystko, co mogłem zrobić, to osłaniać rękami nerki. Kiedy i tym się zmęczył, dostałem jeszcze parę razy wyciorem. Henio Nalepa nie mógł na to patrzeć i coś powiedział do żołnierzy, żeby to przerwali. Zauważył to Woźniak i polecił wyjść Heniowi. Rozładował tetetkę i dał mu go do ręki, polecając mnie bić. Henio odmówił. Wówczas zaczęli jego bić. Podjudzani przez żołnierzy i przez tego zaopatrzeniowca okładali nas do momentu, kiedy tetetka nie przecięła skroni Henia. Trochę ich to uspokoiło, ale tylko na tyle, że wymienili nas na następnych kolegów. I rozpoczęła się ta sama procedura.
Bijące serce partii. Tak żartowaliśmy sobie ze Służby Bezpieczeństwa. O jej poprzedniczce, UB, żartów nie było. Sama nazwa budziła grozę. Skąd się brali sadyści w Urzędzie Bezpieczeństwa? Badania wykazały, że w lwiej części byli to młodzi, niewykształceni ludzie, czasami nawet bez ukończonej podstawówki. I wystarczyło, żeby tym prymitywom dać prawo życia i śmierci, zapewnić im bezkarność, żeby ukazali swoje sadystyczne oblicze. To kolejny dramat PRL-u.
Pamięć o tych czasach nie może zaginąć. Nie może zaginąć pamięć o młodych patriotach, będących kwiatem narodu, mających w pogardzie śmierć, tortury i poniewierkę przez długie lata po to, aby Polska była wolną. Wszyscy byliśmy skazywani na długoletnie więzienie z tego samego artykułu KKWP 86, paragraf 1 i 2, z którego skazywano również przestępców wojennych, członków Werwolfu, UPA i nas, dla których największym prawem było dobro Rzeczypospolitej. Nie zamilkną nasze hasła. Nie zginie myśl walki za świętą sprawę, na której ostrzu składamy swe młode życia. Sprawa dla dobra całego narodu była nam droższa od życia i chociaż wielu z nas nie dożyje chwili wolności, to jednak chwila ta nadejdzie. Doczeka jej naród polski. Dziś, poprzez kraty więzienne, pozdrawiamy naszych braci i cierpiącą ojczyznę. Niechaj nie płyną łzy matek za nami. Jesteśmy szczęśliwi i dumni, że los nam pozwolił walczyć i cierpieć w obronie własnego domu i ojczyzny. Niech żyje wolna i niepodległa Polska. Niech żyje żywotność narodu polskiego. Niech żyją młodzi bojownicy o wolność. Stach, Lech, Kazek, Władek.